Niy byda sam możno za teli angyjber, kej przipōmna take ajnfachowe polske powiarki. Mądrzy ludzie żyją w brudzie, abo częste mycie skraco życie. Kejsik to sie godało szpasobliwie, ale dzisiej moc ludzi miyni to za prowdy ôbjawiōne, choby łozprowki Jarosława Kaczyńskigo. Coba idzie i ujrzeć, i wywōniać, no ja. Eźli, chopie, babo, suchŏsz tyn artikel przi śniŏdaniu, to je na isto możebne, żeś niydŏwno wlŏz pod brauza, umyłeś szampōnym włosy, namydlołeś tułōw, ôszpluchtołeś sie, wytareś sie badytuchym, ôsuszyłeś kudły troknaparatym, a zatym tyż spyrskołeś sie pod parzami jakimsik dezodoransym i ôspylołeś już mgiełka parfinu abo wody po golyniu. A możno jednakowōż i niy. Niyftore światowe cajdōngi, pośrōd nich i The New York Times, donosili razinku ô blank nowym zjawisku skludzajōncym sie do kuglowaniu sie ôd tyj zorgi ô higiyna i snożność. Pośrōd tych, kerzy wykazujōm daleko idōncõ szporobliwość we wlazowaniu pod brauza, kōmpaniu abo myciu włosōw, znŏdła sie baba, wtorŏ pod parza wciyrŏ sztyjc kōncek cytrōny, miasto używać furt tych dezodoransōw. Już zaś inkszŏ ôdświyżŏ sie po ôbiedzie utoplanymi we wodzie sznuptychlami. Do tyj tyż czelŏdki przinŏleży jedyn istny przedŏwacz, kery szpluchtŏ swoja palica ino rŏz bez miesiōnc, a tych wszyjskich roztōmajtyj zorty antyszpirantōw, perspirantōw blank niy używŏ ôd 3 lŏt. Miynisz możno, chopie, iże tak może być ino we Ameryce. Pomedykuj se deczko. Moc wskazuje na to, co take niystarowne podyjście ku higiynie ôsobistyj to zjawisko ajnfachowe, a we niyftorych cufalach corŏzki barzij powszednie. W sōndażu sporzōndzōnym łōńskigo roku we Wielkij Brytanii dlŏ producyntōw strzōdkōw higiyny ôsobistyj wypokopili, co aże 41% anglickich chopōw i 33% ichnich bŏb niy wlazuje kożdy dziyń pod brauza, a jeszcze ci 12% ludzi szpluchtŏ sie, myje sie ôd szwajōw do palicy jedynie rŏz abo dwa razy do tydnia. U nŏs tego niy ôbadowali, ale rzyknijcie mi ze rynkōm na sercu, niy je ci sam genau podanie? Tyż ci to niy ino u Englynderōw, ale i sam u nŏs wiyncyj niźli połowa młodziokōw niy szpluchtŏ sie, niy myje sie kożdy dziyń, A mocka ś nich używŏ na prędko dezodoransu, coby zamaskirować capiynie swojigo ciała. Bez ôstatnie pŏra lŏt sztyjc sugerowali niywtore, iże take kożdydniowe mycie włosōw abo mycie sie we cołkości je robotōm psu na buda, mecyjōm jakōmsi. I jedyn wywołany dziynnikŏrz, niy byda klachoł wtory, prziznoł, co niy korzystoł ze szampōnu bez 10 lŏt, a kej zaś jedyn istny prezynter telewizyjny poszoł we jego ślady, bōł festelnie rŏd ze rezultatōw, jake ci szafnōł. Sōmech tyż słyszoł, mocka i ludzi tego niy dekuje, co mycie włosōw podug ordnōngu sprŏwiŏ im srogo zgłoba. Podug danych jednyj firmy, kerŏ wyrŏbiŏ roztōmajte medikamynty i kosmetyki, niy byda gŏdoł jaki, bo to reklama, ino we 2008 roku przedej suchego szampōnu, idzie go używać bez wody miyndzy kōmpielami, dźwigła sie ô 45%, a przedej podanego specyfiku inkszyj juzaś firmy stuplowała sie. Wszyjsko to snadnōm rzeczōm przinosi korzyści tymu wywołanyj nŏturze. Je ci jedyn taki istny, bez 50 lŏt stary ekolog, wtory skuli tego, co chciołby spuścić ôd nojmyńszego swōj wōnglowy ślad we nŏturze, wlazuje pod brauza ino dwa razy do tydnia. We rest dniŏszkōw szpluszkŏ sie we ausgusie. I pewnikym zdŏ mu sie, iże je sōm taki snożny jak inksze ludzie. Pōmogło mu to ôgraniczyć zużycie wody kajsik ô 20 litrōw, znaczy sie do ilości moc myńszyj ôd strzydnigo zużycia wody u Englynderōw, kere zawiyrŏ sie kajsik miyndzy 100 a 150 litrōw. I chopy, niy ma sie co dziwować, przeca ôd niydŏwna miyni sie, iże przinŏleży wlazować pod brauza abo sie kōmpać kożdy dziyń. Co sam wiela medykować? Za mojigo dzieciństwa, i to niy ino sam u nŏs we Polsce, kōmpanie ino we sobota i to jednyj wodzie dlŏ cołkij familije, to na isto była norma. A kejby tak siōngnōńć kajsik do zadku we czasie, to przeca wszyjske miarkujōm, iże krōlowŏ Elżbieta Piyrszŏ kōmpała sie ino rŏz do miesiōnca, a taki krōl Jakub Piyrszy hnet blank sie niy mył, co niy spōmna ô naszych niyftorych krōlach i wielmożach polskich. A przeca same jeszcze genau bŏczymy, iże we ślōnskich samtyjszych familokach niy było badycimrōw, bali i grodkōw. Ludzie myli sie, szpluchtali sie ino przi ausgusach, a dziepiyro we sobota po robocie mamulka stŏwiała srogi kastrol na blasze, I cołkŏ familijŏ za rajōm kōmpała sie we jednyj wodzie. Teraźniyjszŏ szterylnŏ snożność stała sie takim fetiszym, świyntościōm, zortōm kultury, we keryj, jak rzōndzōm niykere mōndroki, blank niyrzŏdko trefiŏ sie, co ludzie bywajōncy we hotelach zużywajōm bez 1000 litrōw wody kożdy dziyń. Brauza ô szaroku, zatym ta modernŏ zauna i szwimhala skorzij wieczerzy, podwiyź sie niy prasknie do prykola. Wiycie, wert miyndzynarodowego rynku zajfy wszyjskich zortōw siōngŏ 25 miliardōw dolarōw do roku. I suchejcie, niy je to take już zaś dobre. Niywtore dochtory, te, wiycie, dermatologi, tropiōm sie, co take intynsywne, regularne mycie i szpluchtanie pozbŏwiŏ naszõ skōra wszelijakij zorty mikrobōw, żyjōntkōw, kere mogōm być festelne dlŏ nŏs przidajne i przyczyniać sie do naszego zdrowia i świyżości naszyj skōry. A jŏ jeszcze pamiyntōm ze dzieckowych lŏt, iże za bajtla miołech nojbardzij rŏd lŏtać po bosŏku po ulicy, żŏdyn niy zaglōndŏ na swoje rynczyska, kej sie jadło chabniynte we farŏrzowym ôgrōdku wieprzki abo niyzdrzałe pōnki. Niyrŏz tyż klapsznita śleciała na ziymiã przi grackach, a samtyjsze dziecka na zicher niy byli tela niymocne jak terŏzki. Terŏzki na dziecka płuży sie moc roztōmajtych zajfōw, balzamōw i pierōny wiy co jeszcze, i corŏzki wiyncyj dziecek mŏ astma uczuleniowŏ i take tam bele jake inksze utropy. No dobrze, dobrze było, kejby tak lety kedy darowali my se chocia jedna abo dwie brauzy. Bele ino niy wylŏć dziecka ze kōmpielōm, bo na isto dobrze je być przŏcielskim dlŏ naszego środowiska naturalnego, dlŏ natury, ale capić jak srogi aszynkibel, to już na isto blank niy lza.